Pierwsza dama Ukrainy, Ołena Zełenska, jest jedną z najbardziej komentowanych kobiet w Europie. Kiedyś była skromną scenarzystką, która unikała kamer. Ale dziś piszą o niej światowe media, a ona trafiła do pierwszej 25 najbardziej wpływowych kobiet świata. Z każdym rokiem plotek wokół niej pojawia się jednak coraz więcej. Ale jak naprawdę żyje pierwsza dama? Skąd wzięło się jej przezwisko Makrela, o którym wciąż mówi się w jej ojczyźnie? Jakie śledztwa na jej temat wywołały szok? I gdzie teraz mieszkają ich dzieci, ukrywane przed opinią publiczną? Obejrzyjcie ten film do końca, aby poznać całą prawdę o pierwszej damie Ukrainy. Zaczynajmy. Ołena Zełenska wyszła daleko poza zwyczajną rolę pierwszej damy. Stała się ważnym dyplomatą i głosem swojego kraju na arenie międzynarodowej. Wystąpiła przed Kongresem USA, założyła fundację charytatywną pomagającą ukraińskim dzieciom i otrzymała wiele nagród. Nic dziwnego, że światowe media coraz częściej stawiały jej imię obok najbardziej wpływowych kobiet planety. Znalazła się na liście 25 najbardziej wpływowych kobiet świata według Financial Times oraz w pierwszej setce najbardziej wpływowych osób według Time. Jej styl również przyciąga szczególną uwagę. Najbardziej komentowane zdjęcia opublikował Vogue. Na nich pierwsza dama Ukrainy w drogim płaszczu pozuje przy szczątkach zniszczonego samolotu. Za tę fotografię długo ją krytykowano. Jednak Ołena prawie zawsze wybiera stroje od ukraińskich projektantów, wspierając tym samym rodzimych producentów i promując narodową modę na świecie. Jej styl często porównuje się do powściągliwej elegancji Melanii Trump. Ale nie wszystkie jej kreacje wzbudzają jednakowy zachwyt. Zdarzają się wpadki, które natychmiast podchwytują media społecznościowe. Na przykład podczas spotkania z Joe Bidenem i jego żoną Jill, w jej garniturze dwie z sześciu guzików znalazły się dokładnie w okolicach biustu. W internecie pojawiły się dziesiątki komentarzy i żartów. Ale dlaczego niektórzy Ukraińcy nazywają pierwszą damę makrelą? Skąd wzięło się to przezwisko? Pewnego razu żona prezydenta Ukrainy wystąpiła w lokalnej telewizji i powiedziała, że rodzina głowy państwa żyje bardzo zwyczajnie. Dodała, że na kolację przygotowuje makrelę, która według niej kosztowała 8 hrywien za kilogram. Ukraińcy natychmiast podchwycili te słowa z ironią, bo prawdziwa cena była kilka razy wyższa. Tak pojawiło się przezwisko makrela za 8, które szybko rozprzestrzeniło się w mediach społecznościowych. Później wyjaśniła, że miała na myśli cenę za 100 gramów, ale to przezwisko już przy niej pozostało. Wokół pierwszej damy zawsze krążyło wiele rozmów. Im bardziej widoczna stawała się jej rola, tym więcej pojawiało się spekulacji i plotek, a wiele z nich brzmiało zbyt skandalicznie, by mogły być prawdziwe. To chociażby historia ze zwolnioną ekspedientką sklepu jubilerskiego Cartier, w którym Ołena miała rzekomo wydać $1 000 000.
i zakupy za dziesiątki tysięcy euro w butikach Chanel i Dior, mimo że w tym czasie przebywała na oficjalnej wizycie w innej części świata. Niezależni fact-checkerzy wielokrotnie udowadniali, że większość tych oskarżeń nie miała podstaw i powstawała jedynie z chęci oczernienia jej reputacji. Ale jak historia miłości zwyczajnej ukraińskiej pary zmieniła się w opowieść na skalę światową? Gdzie teraz mieszkają ich dzieci i dlaczego są ukrywane przed wszystkimi? Ołena urodziła się w roku 1978 w ukraińskim mieście Krzywy Róg. Do tej samej szkoły uczęszczał jej przyszły mąż, ale ich prawdziwe spotkanie nastąpiło dopiero w latach studenckich, kiedy mieli po 17 lat. Przypadkowo spotykając ją na ulicy, Wołodymyr podobno od razu się zakochał. Aby zwrócić uwagę uroczej blondynki, poprosił, by pożyczyła mu kasetę VHS z filmem Nagi Instynkt, którą trzymała w rękach. Dziewczyna zgodziła się, zostawiając na kasecie swój numer telefonu. Na początku Ołena nie traktowała Wołodymyra poważnie. Była już wtedy w związku z innym chłopakiem, ale rywalizacja wcale nie zniechęciła Zełenskiego. Oboje kochali sztukę i twórczość i to właśnie od początku ich połączyło. Wołodymyr od młodości marzył o scenie. Najpierw brał udział w studenckich grach kabaretowych, a prawdziwa popularność przyszła dzięki występom w programach komediowych. Tymczasem Ołena wybrała pracę scenarzystki. Pisała teksty dla zespołu, z którym występował Zełenski, ale sama odmawiała wyjścia na scenę. Zawsze pozostawała w cieniu, a rozgłos w ogóle nie był jej potrzebny. Ich romans trwał całe 8 lat, zanim zdecydowali się zalegalizować związek. Później para doczekała się dwojga dzieci, a ich małżeństwo stało się jednym z najbardziej komentowanych w kraju. Ale dlaczego ich małżeństwo do dziś budzi spory? Pomimo pozornego rodzinnego szczęścia, wokół rodziny Zełenskich zawsze krążyło wiele plotek. Od czasu do czasu w ukraińskich mediach pojawiały się artykuły o rzekomych romansach Wołodymyra z aktorkami, z którymi grał w filmach i serialach. Ale nigdy nie było na to dowodów, a małżonkowie zawsze wyglądali na szczęśliwych. Później, gdy Zełenski został politykiem, plotki nie zniknęły. W roku 2020 prasa pisała o jego zbyt bliskich relacjach z młodą rzeczniczką prasową. W sieci krążyły nawet wersje o jej możliwej ciąży, ale sama dziewczyna wszystkiemu zaprzeczała. Ołena, jak wcześniej, nie dała się sprowokować i wolała nie komentować takich historii. Kiedy Wołodymyr Zełenski ogłosił, że kandyduje na prezydenta, było to zaskoczeniem nie tylko dla kraju, ale i dla jego rodziny. Później Ołena przyznała, że o jego decyzji dowiedziała się nie przy kolacji w domu, ale z mediów społecznościowych. Jej pierwszą reakcją nie była duma, ale niepokój, bo nigdy nie marzyła o polityce i zawsze wolała pozostawać w cieniu.
Ale po zwycięstwie męża musiała wejść na główną scenę kraju. Na początku Ołena wyglądała na trochę zagubioną, bo nie była przyzwyczajona do bycia w centrum uwagi. Jednak krok po kroku zaczęła się zmieniać. Zaczęła pojawiać się na oficjalnych spotkaniach, udzielać wywiadów i inicjować własne projekty. Najpierw były to reformy szkolne, zdrowe żywienie dla dzieci. Potem promocja języka ukraińskiego i tworzenie audioprzewodników w największych muzeach świata. Pomimo swojego statusu i ogromnych obowiązków, Ołena pozostaje przede wszystkim mamą. Córka Aleksandra i syn Kyryło mieszkają w Kijowie, a rodzice starają się maksymalnie chronić ich przed nadmierną uwagą mediów. Tylko od czasu do czasu pierwsza dama publikuje na swoim profilu rzadkie rodzinne zdjęcia. Krążyły plotki, że dzieci Zełenskiego przeniosły się do Londynu, gdzie podobno mieszkają w luksusowej willi ukraińskiego miliardera. Ale według ukraińskiego przywódcy jego syn chodzi do szkoły, a córka uczęszcza na zajęcia na uniwersytecie właśnie na Ukrainie, a nie za granicą. Tymczasem sam Wołodymyr Zełenski pozostaje postacią światowego formatu. Występuje na szczytach, prowadzi rozmowy z przywódcami USA i Europy, a każde jego słowo natychmiast trafia na nagłówki gazet. Na tym tle Ołena Zełenska odbierana jest wyjątkowo kontrastowo. Podczas gdy o jej mężu mówi się jako o polityku i przywódcy wojennym, ją częściej porównuje się do angielskiej królowej lub Melanii Trump. Ale dla wielu Ukrainek stała się symbolem nowej kobiecej roli. Nie tylko żoną prezydenta, lecz niezależną osobą, zdolną wpływać na kulturę, edukację i międzynarodowy wizerunek kraju. Nie chowa się za plecami męża, ale idzie obok niego, krok po kroku budując własny obraz. Jednocześnie ma też drugą stronę życia – macierzyństwo i rodzinę. A co wy myślicie o pierwszej damie Ukrainy? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, ciekawie będzie poznać wasze zdanie o niej. Dziękujemy za oglądanie i za wasze polubienia. Do zobaczenia.